Witam Was serdecznie, Agata Grobel, 11. Międzynarodowy Festiwal Filmowy Nowe Horyzonty. Znajdujemy się we Wrocławiu w kinie Helios, gdzie trwają ostatnie przygotowania przed wielką galą otwarcia. Ja się tutaj chwilę pokręcę i zobaczę, co się będzie działo. Wiemy, że w tegorocznym festiwalu bierze udział ponad 480 filmów z ponad 50 krajów świata. Jakieś ciekawostki związane z tymi filmami, z wydarzeniami?
Zgadza się, 480 filmów. Nie jest to nasz rekord, ale rzeczywiście jednym z rekordów jest to, że ponad 50 krajów, czyli rzeczywiście jest to festiwal międzynarodowy w pewnym tego słowa znaczeniu. Myślę, że warto podkreślić to, że przyjdzie do nas ponad 300 gości z całego świata. Już jutro w tym miejscu za nami odbędzie się pierwsze spotkanie w Gazeta Cafe. Gościem będzie Mariusz Wilczyński. Takich spotkań przewidzieliśmy 7. Będą tu nasi najznamienitsi goście, m.in. Terry Gilliam, Kim Ki-duk, Béla Tarr, Bruno Dumont.
Byłam w Arsenale i tam szykuje się duża scena. Jakiś koncert dzisiaj?
Jak najbardziej dzisiaj na dzień dobry o 22 w Muzeum Miejskim w Arsenale na scenie T-Mobile Music. Back Clinic to jest taka belgijska formacja DJ-ów, trzech z nich wystąpi dzisiaj, także dzisiaj będzie tanecznie przede wszystkim w Arsenale. Jutro znakomity norweski zespół Jaga Jazzist. Będziemy rozkręcać się z dnia na dzień.
Jaki jest temat tegorocznego festiwalu?
O, tematów jest kilka. Takim leitmotivem będzie kinematografia norweska. Co roku przedstawiamy, przybliżamy kinematografię danego kraju, była już Turcja, była Szwecja, w tym roku Norwegia. Nie tylko norweskie kino współczesne, retrospektywa Ani Breien, ale również sztuka, będzie wystawa Anelana, również koncerty muzyczne, również warsztaty dla dzieci z animatorami norweskimi. Także Norwegia będzie takim naszym leitmotivem.
Widzę, że tutaj ludzie krzątają się, krzątają, ale żadnej gorączki nie widać.
Myślę, że gorączka będzie już od jutra.
A taka największa gorączka jest codziennie o godzinie 8:30, kiedy rezerwowane są bilety. Dzisiaj widziałem, w jakim tempie schodziły bilety na pokazy Piny Wima Wendersa. To po prostu te kwadraciki znikały w mgnieniu oka, naprawdę. Już chyba 8:33 już tych biletów nie było, więc tak zalecam naszym festiwalowiczom, żeby byli czujni. Sprzedaliśmy 700 karnetów, ale wciąż można kupić bilety w Teatrze Lalek, w naszym centrum kasowym. Zapraszam wszystkich do Wrocławia na festiwal Nowe Horyzonty.
<laughs> To ja miałam zaprosić, ale <laughs> dobrze, w takim razie zapraszamy.
To zaprośmy razem. Zapraszamy.